Siemaneczki, ziomeczki, z tej strony Kryser, witam was na moim kanale w kolejnym odcinku trzeciego stycznia, witamy trzeciego stycznia, ale dzisiaj rozpoczynamy ten rok źle, ponieważ przeczytamy wasze komentarze. Zobaczymy, czy mnie wyzywacie, czy jestem od frajera, hejterzy zwłaszcza. Odpowiem wam na wasze komentarze. Tak rozpocząłem sobie fajnie rok, więc zostaw łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, a ja co? Łyk herbaty, wasze zdrówko. No i zapraszam was do oglądania. A! No właśnie. Zostaw takiego suba jak na moim palcu, widzisz? Ten bardzo piękny czerwony przycisk. Kliknij go tam na dole, aby nie przegapić więcej tego typu filmów. Pamiętaj, że jest daily. Jutro kolejny odcinek, a jutro jest bardzo ciekawy odcinek, bo z czegoś, co powraca. No i zapraszam was do oglądania. Ok, rozpoczynamy od pierwszego komentarza. Oczywiście muszę przeczytać komentarze z trzech miesięcy, ponieważ trzy miesiące temu był film, który odpowiadamy na wasze komentarze razem z Darią. To była część druga. Ten film aktualnie na ten moment ma siedemdziesiąt sześć wyświetleń. <clears throat> Czytaliśmy chyba wielką falę hejtu, ale nieważne. Dobra, idziemy z filmem. Haniu, nie, to jest Han Ustla. Ile ty masz w ogóle lat? Nie powiem, bo X D jeszcze napisałam. No X D, nie powiem. Ha, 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 ha. A Amella X X X L, to znowu ja, X D. A, to, to ona to była ta z live'a z G T A Online. I polecałby być na live'ach i zasubskrybować kanał Kryser Live, bo tam będą live'y. Wszystko macie oczywiście w opisie, tak jak serwer Discord, który jest y, super. No dobra. Piotr Wipo napisał pod filmem: gram na kontrolerze w Minecraft Bedrock Edition. <coughs> Przepraszam. Druga część.
Korona.
Druga, druga część napisał. No, druga część już niedługo. Prawdopodobnie w tym daily. Jeszcze zobaczymy, jak ten Minecraft Bedrock Edition, ale lecimy dalej. Siema napisał. To siema, mordo, mordeczko. Oliwia Soboń. Pamiętam, jak mówiłeś, że masz swoje pomysły na odcinki, a ty wszystko zrzeżniesz od kalucha. Ja, ja wam opowiem historię, bo to każdy z... Jakby youtuberzy zżynają z Ameryki. Polscy youtuberzy. <clears throat> Jakby to chodzi o pierwszy... Ja nie kojarzę sobie, że w pierwszym odcinku... W pierwszym odcinku Kalucha Prawdziwego Życia drugiego sezonu. Po pierwsze, mieszkał w Grabsce. To, to jest też u mnie. Nie wiem, tak po prostu po biedacku. Dobry miał pomysł.
<clears throat> Po drugie, czy Kaluchowi ukradli w odcinku ciągnik, a mnie pobili? Bo właśnie nie, tak właśnie nie było. A czy jestem w tym samym miejscu co Kaluch? Też nie. No to jak y, mam papugować po Kaluchu, skoro papugowałem tylko chyba dwie rzeczy. Po pier- y, chyba kilka rzeczy. Wygląd postaci. U mnie jest oczywiście Franklin, skopiowałem wygląd postaci. <clears throat> Wujka, tylko z innym imieniem. No i mieszkanie w Grabs. Więcej nie wziąłem pomysłów. To, że je, trzeba jechać traktorem na przegląd, to był mój pomysł. Jeśli chodzi o, o ostatni odcinek, gdzie przeprowadzałam się, to po prostu nie miałam pomysłów, gdzie zamieszkać. No i jakby każdy zżyna po kimś i to jest norma. Jakby. J P R, dobra, już tu wiemy, co może oznaczać. Zainstaluj sobie O B S albo chociaż Bandicam. Dobrze, zainstaluję sobie, ale nie będziecie mnie słyszeć tego, jak mówię. To jest film pod komentarzem, co, ja, co się pojawi w jeden siedemnaście. No i jakby tak. Jakby za niedługo będę już nagrywał Bandicamem. Boże, nie Bandicamem, tylko nie Bandicamem. O B S-em. Spokojnie, to już prawdopodobnie nowy rok będę nagrywał O B S-em. Nie martwcie się, moi widzowie. Czy kuro hejterze. <clears throat> Dobra. Yy, Majku też, lam bum bum. Zacznij się przykładem tego, co robisz. A, jeszcze nie powiedziałam wam. Film zawiera przekleństwa, także na pewno zastanów się, czy chcesz obierać ten film. Chujowy... Przepraszam. <laughs> Nie wiem, o co mi chodziło. Zacznij się przykładem do tego, co robisz. Chujowy film, leci unsub i idę do Majszelo. Nara. No ty idź do Majszelo. Przecież to wolny kraj. <clears throat> Tak jak Ameryka chyba. Ja się przykładam do tego, co robię. Już mówiłem to nieraz. <clears throat> Przepraszam, bo mam chyba chrypkę. <clears throat> I przykładam się do filmów, nieważne jak. <clears throat> Kurwa. <clears throat> Przykładam się do filmów. Więc proszę nie mówić, że ja się do filmów nie przykładam, bo się przykładam. Yy, a skoro chujowy film, jak ty to uznałeś, no to twoje zdanie, nie moje. No i idź do, no i idę do Michelle. Unsub? No dobrze, to daj tego unsuba. <clears throat> Ale prawdziwi widzowie zostawiają w tym momencie łapkę w górę i suba.
No i jak chcesz iść do Michelle, to idź. W ogóle, czy jeszcze mam dram z Michelą? Bo jakby wszyscy o tym zapomnieli. A na ten czterdzieści wyświetleń, ja pierdzielę. O kurde, no to Jakub Sz... Lecimy z kolejnym komentarzem. Jakub Szweczyk. Co komentarze usuwasz? Ja komentarzy nie usuwam. Komentarze usuwa YouTube. Tak, dokładnie. YouTube usuwa komentarze, nie ja. <clears throat> Kurwa, co ja mam dzisiaj z tym gardłem? Dobra, nieważne. Nie usuwam komentarzy, bo gdy chcę wstawić film z Minecrafta przykładowo, to YouTube jest ustalony, żeby komentarze były oczywiście włączone, ale YouTube wyłącza mi i potem, no i potem mi się nie chce tego włączyć, bo w sumie nie mam jak, jak dopiero zobaczę. Jak przykładowo jest o osiemnastej, o osiemnastej robię co innego. <clears throat> Dobra, to tyle, co miałem powiedzieć. Zacznij robić dobre filmy, zioło. No robię dobre filmy, znaczy mam taką nadzieję. Idol to kukswa. Kryser Minecraft Skyblock. Minecraft Skyblock. Ej, ale wiesz, że się odbijasz w monitorze, ogarnij z O B S-a. Za rok O B S, mówiłem. Za parę miesięcy, Boże, nie za rok. Nagrywam to rano i nieogarnięty jakby jestem. <clears throat> Ale tak, wiem, odbijam się w monitorze, bo i może ja wam to pokażę. Patrzcie, ja mam tu okno. Przykładowo mam tu okno i gdy świeci słońce, ekran się odbija. No i to mnie naprawdę mega wkurza. Co to się... No i mnie to <clears throat> wkurza mnie też, bo mnie widać w filmach, jak na przykład w Minecrafcie robi się noc. Mnie to mega wkurza, ale spokojnie, O B S już niedługo i nie będzie tego. Yy, dobra, kolejny komentarz. Multi super. G T A prawdziwe życie na G T A Online, ok. Prawdziwe życie na G T A Online. No mogłoby pasować, tylko jest jeden mały problem. Gracze. A dokładnie z innych krajów, co ci przyjadą, tymi motorami, co latają teraz i takie pu, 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 kurwa. X, siema, dobry film, polecam. Mniej krzycz, a potem za tym masz cudowne intro. P S, możesz wbić do mnie. A co to jest za kanał M K X? Zobaczmy twój kanał. Hejtowanie w Minecraft. Co? To nie jest z YouTube. <clears throat> Fajny kanał, polecam, więcej subów ode mnie. Łapka w górę, serduszko. Że z tym serduszkiem się wcofam. Dobra, nieważne. <clears throat> Ale intro cudowne to było Nie krzycz pod filmem w trzecim odcinku Prawdziwego Życia ós- ósmego... Drugiego sezonu, Boże! Ym. No i tam wziąłem jelenia, nie sarnę, jak to powiedziałem. Szkoda z tym P S Plus, ale spokojnie, już mam G T A Online, także nie martwmy się. Malti super, Kryser wakacje, ale gówno. Ale, ale niemiłe z twojej strony. To można z takim komentarzem zrobić. A nie, czekaj. Elmordów. Tak w ogóle spoko odcinek, ale wgraj trochę modów, jeśli nie umiesz, mogę ci pomóc. Głównie stwórz w swoim głównym folderze G T A folder scripts, wejdź na stronkę. Polecam, tak masz mody na start, polecam ci pobrać mody, jak umiesz wgrać to odpaleniu pliku rar, masz rajdem, tym, tam masz wszystko po angielsku, jak nie znasz angielskiego, przetłumacz sobie w Google i tyle. Ym. Poczekajcie sekundę. Nagrywając G T A, nagrywam na PlayStation. Na PlayStation nagrywam, przypominam, na PlayStation nagrywam. W ogóle kocham PlayStation, fajna konsola w ogóle. No i niby jak na PlayStation ściągnąć mody? Patrzyłem, tylko moja konsola wersja to jest dziwna i nieważne, i nie mogę. Kacper Rix. Kalów, Kalów w opisie ma mody swoje, zainstaluj i je tak chcesz, to bardzo odgapiaj jego serię i sam mam te mody, jego, jego fajnie się gra, polecam, ale ja mam PlayStation, to, to, to w sumie można połączyć te dwa komentarze. Oliwier Soboń. A, ja myślę, że to była Oliwia! O Boże, przepraszam. On ma P S cztery. O, dziękuję, łapka w górę. Oliwier Soboń to nie... To jest jakaś dyskusja w komentarzach. O, Oliwier Soboń to niech nie odgapi. Jak mam odgapiać? Już wytłumaczałem to. Wygląd postaci, wujek i miejsce zamieszkania. Chyba tyle skopiowałam. Jeśli coś jeszcze skopiowałem, to napisz w komentarzu, bo jakby ja sam już nie wiem, co skopiowałem, a co nie zrobiłem. Jakby, okej. Kacper X, to samo mówię. Aha. Tajny pokój, narad, Among Us. W ogóle niedługo Among Us, kolejny odcinek. A ze mną nie chciałeś zagrać. No tak, ale...
Nieważne, okej. Ale łapka w górę za to. To Lamborghini Seto Elemento. O! G T A koniec serii. Aha, dobra. Ja mówiłem Lamborghini Aventador, ale spoko. Benson. Po co mi, po co ci ten mikrofon, jak i tak masz mikro z telefonu? W sumie racja, nie wiem dlaczego zawsze na filmach wystawiałem sobie tak mikrofon, czy tu w powietrzu gdzieś leżał, skoro i tak nagrywam... Kurde, czekajcie. Nagrywałem yy, mikrofon z telefonu, no i to jest racja. No i... Tajny pokój na Red Among Us. Tyczka. Nie chcemy więcej filmów, usuń kanał dzieciaku bez rowodo... rodowodu. Takich najlepiej yy, unikać, ukryj, uży... Nie, czekaj! O Boże, ja zro... co ja zrobiłem? O Boże, przepraszam. Dobra, później po odcinku to ogarnę, przepraszam cię. Michel, elegant, dyskuracja ciała niebieskiego, odchylenie. W pobliżu odległości kąta pomiędzy środkiem tarczy Słońca a planetą na sferze, <clears throat> sferze niebieskiej. W praktyce jest to różnica długości liści Słońca i planet to, jak to od poprzedniego filmu. Haha, chodzi tu o yy, memy o elegancji. To sezon drugi może. No i jest drugi sezon. O, odcinek. Jest odcinek. Nie wiem, co możesz dodać, ale nie wiem, jak możesz zakończyć. Balasi napadają albo z klifu spadnie. A to było, jak powiedziałam, że już nie chcę nagrywać. Dawaj więcej odcinków z prawdziwego życia. To był taki czas, gdy jak jest opcja, że jak kupisz sobie PlayStation Plus, możemy zrobić G T A Online. Życie gangstera na G T A Online. Boże. Nie wiem, co ja dzisiaj ze sobą mam, ale to jest naprawdę dobry pomysł. Myślałam o tym, żeby zlikwidować to życie gangstera, co teraz robię, zrobić na G T A Online życie gangstera, ale... Zrób tak, że Franklin nie zda i kup auto do, na dowód osobisty, tak, takie na jakie trzeba, nie trzeba prawka, wygląda prawie identycznie jak puto. <clears throat> Haha, miło. Łapka Imper, no, bo to Imper, tu, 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 tu. Sub, suba i łapkę w górę mam. Trzy multikonta, co?
Okej, nic nie słyszałem. <clears throat> Siema, no siema, mordo. No i mam, pojawia się komentarz pewnego osobnika pod imieniem Majszelo. Ale lotnisko, nie wiem, kłam tyle. Tylko nagraj parę razy jakąś scenę, bo to nie wygląda dobrze. Solidarność. Co to jest? Oliwier Soboń. Piosenka Patrz na mnie. No i tym komentarzem doszliśmy do samego końca. Więc dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że wypowiedziałam się dobrze na wasze komentarze. Zapraszam, przepraszam też za mój <clears throat> rekord, jakkolwiek to można nazwać. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie. No i pamiętajcie o subu, daily. Jutro kolejny odcinek. No i co? Jutro kolejny odcinek o godzinie osiemnastej. Także dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie. No i yo!